Chcecie oglądać?
Dobra, damy radę na koszmarnym. No obejrzmy sobie filmik. Nie, oni nie widzieli.
No jeszcze nie widziałem tego.
California, U S A.
Też.
After banishing the goat demon, Azazel, from cult leader Anna Puerta, Molly Jackson was committed to a secret psychiatric hospital, suffering manic
O, jak jest ten film, to idę się wylać, elo.
Pa, to ważna fabuła.
delusions. Here, she was subjected to barbaric, outdated shock treatments that ate away at her body and mind.
To to jest Azazel.
Slowly remembering the summoning ritual she had seen during her time with the cult, Molly began attempting to raise Azazel once again. As a former cult member and one of Molly's closest friends, you have tracked her down, hoping that your worst fears have not been realized.
Oczekiwania na chłopca.
Uuu.
Jakie goły czerwone.
Ej, my się ledwo tu mieścimy. Gruby ile miejsca zajmuje.
Wyjazdem.
Kurde, jak gruby. Ale japę ma.
Poczekaj, poczekaj, majster. Niech, niech ten jeszcze wróci.
Ale ma japę chłop. Ale ma gały.
<laughs> Upycha go od tyłu, zobacz.
Tłustą.
Ale ma gały. <laughs>
Jak to wyglądało?
Ja pierdolę, jakie oczy, jakie zęby.
Cześć, kurwa.
Jakie zęby ma
Jakie?
O.
potężne.
Jakie ma zęby potężne.
Dobra.
Przyjechaliśmy windą.
Kto ma zęby potężne?
Ty.
Ja mam zęby?
Macie.
Tak.
O, chodźcie, pokażę wam Janusza, chodźcie.
Mm.
Ej, teraz
Janusz?
Niech sami wejdą.
ta babka nie będzie chodzić, nie? Trzeba ją odpalić najpierw, inaczej.
No, ona nie będzie. Chodźcie tutaj, wejdźcie.
Gdzie?
No tu, no.
Weź tą, weź ten klucz.
Co to kurwa jest? No wziąłem.
On teraz warknie.
No barknął.
Chodźcie, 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 wyjdźcie z drzwi, wyjdźcie stąd.
A.
Drzwi się zamkną chyba. Ty byłaś.
Twój stary się zam... O kurwa!
<laughs>
Trzeba iść na górę teraz.
Nie ma U V!
No nie ma.
No nie ma majster. To jest koszmar, to jest kurwa najgorszy poziom.
Tu trzeba zapieprzać, nie? Na shifcie. Po prostu.
Tutaj jak, jak kurwa...
O, ja tego szczura się nie... Ten szczur się nie liczy, dobra.
Już szczury łapiemy, nie? Nie kozy.
Aha.
Ej, zan, a tu zanosimy wszystko na dół, czy...
Ja biorę aptekę.
Ty, patrz, tu już jest tutaj.
Co?
Co to jest?
Tego nigdy nie było, to jest bezpiecznik. To trzeba będzie wkładać, chodźcie, otwieraj drzwi, kto ma klucz.
No mam. Gdzie jest bezpiecznikiem?
Kto ma klucz na oddział?
A ja mam.
Dobra, i ogień. I tu sobie pozwiedzajcie, jak chcecie.
Tu w prawo.
Jak chcecie, to sobie pozwiedzajcie. A jak już pozwiedzacie, to idziemy tu.
Chyba że od...
Ej, tu jest bezpiecznik.
Ej, dobra.
Szczury.
Bezpiecznik.
Spójrzcie tutaj, jakie fajne miejsce, nie? Tutaj chodźcie. Zobaczcie, fajne, nie?
Chodźcie, chodźcie.
Ja pierdolę.
Hmm.
A to co, odpalam ją od razu?
A gdzie te bezpieczniki zanosić?
No tu, tu, tu.
Patrzcie.
Patrzcie.
Kurwa. Pojebał ją?
To jest Molly, ta postać.
Ej, ona słucha jazzu.
<laughs> Słuchajcie.
A to jest ta postać, co graliśmy nią.
I naciśnij, naciśnij tą gałkę. Włóż tam bezpiecznik. Patrz, tutaj się wkłada bezpieczniki. Tutaj widzisz? Tutaj skrzynki. O, i teraz naciśnij tą gałkę.
I teraz tu. Tutaj masz.
Nie, jeden.
Tutaj chodź, chodź, pociągnij tą gałkę.
Pierdolę i po chuj to.
No.
No i patrz teraz, będzie. Teraz ona się odpali i my tak szczury palimy zawsze.
I co?
Tak się szczury będzie paliło.
Aha, na niej.
Nie, ona teraz uciekła.
Co?
<laughs> No nie ma jej.
Nie wiem, ja to apteczkę rzucę.
Ona nas będzie gonić teraz właśnie. Ej, to...
Dobra. Bezpiecznik wsadzony jeden.
No i tu odkładamy to wszystko, czy jak robimy?
Tu jest drugi.
To na, to na ziemię.
No, podkładamy, odkładamy.
To jak tak, taktyka jak z majstrem tam na poprzednich tych robimy.
Dobra, chodźcie. Ale mi się zdaje, że ona nie będzie trudniejsza, tylko po prostu będzie...
No, Janusz, a one już są teraz.
Yy, Janusze będzie trudno pokonać.
Januszy pokażemy im.
No właśnie nie wiem, czy będą Janusze już. Jest klucz.
Ja widziałem Janusze do tego u ciebie, Adam.
One były, o.
O, do kostnicy, idę do kostnicy.
A tam jest na górze, widziałem ją. O, jest Janusz, pa. Respi się.
Ja kurwa nie wiem, co się dzieje.
Gdzie jesteście? Na dole jeszcze? O,
Ja
Ja do kostnicy
patrz.
jestem na dole.
idę.
Marcin, przywitaj Janusza.
Janusz. Siema, Janusz.
Taki wesoły.
Gdzie jest Janusz?
Na głównych schodach. Ej, bo złapie.
O.
Biorę bezpiecznik na dół zaniosę.
Jak on zapie, to już jest koniec, nie?
No.
Tak?
No. Już zdychasz.
To jest jak demon. Janusz.
Aha, aha.
Szczura mam tutaj.
A jak, a jak on wjeżdża w tę chatę, nie mogę, nie?
Jak wjeżdża, kurwa.
Ja mam bezpiecznik, tutaj muszę. Ale tu jest dziura też.
A ja mam klucz.
Ej, na górze w jednym pomieszczeniu jest dziura, nie? O, gabinet.
Ja mam wschodnie dormitorium.
Szczur jest w kostnicy.
Eee, gabinet strażnika potrzebuję klucza. Ktoś ma?
Nie.
Nie, nie, nie.
Dokąd?
Gabinet strażnika.
O.
Zbier- zbierajcie wszystko, nie? I zanoście na dół.
Ja właśnie zaniosłem przed chwilą bezpiecznik.
Bezpieczniki, apteczki
O, tu Micha.
i jednego szczura złapcie, nie?
O, tu jest pełno. Ej, zachodnie do, dormitorium.
Gdzie?
Dormitorium.
Dormitorium.
A szczura jak złapać?
Tam pełno itemów jest.
E, żarcie musisz mieć.
Co?
Żarcie musisz mieć, taką michę z żarciem. To musisz poszukać.
No. Też widział. To jeszcze nie ma.
A mam Michał z żarciem.
O.
Tak, ogar ogarniamy gdzie są...
I podchodzisz do szczura tak jak kozę.
O, ma gabinet strażnika.
Ej, tu jest bezpiecznik jeszcze. Dobra, zaniosę najpierw bezpiecznik.
Tu ma wschodnie dormitorium. Domito... No, dormitorium.
Ej, tu jest ten!
Bierz żarcie i zanoś na dół. Janusz.
Pojebany, kurwa, Janusz.
No, Janusz. Uważaj <laughs> na niego.
Na wózku, kurwa.
Bo on umie po schodach wjeżdżać.
Gdzie tu się... Gdzie tu się kurwa tego chodzi?
Gdzie tu było zejście na dół? Aha, jest.
Gdzie tu się chodzi, kurwa? Bo ja się zgubiłem.
O, ma szczura jednego już tutaj.
No to połóż go na fotel, nie?
Ja się zgubi.
Aha, miałem...
Ej, ja się zgubiłem do cholery.
Co ja robię? Ale nie, w sensie nie złapałem go, tylko widziałem. Czekaj, bo ja miałem gabinet strażnika otworzyć.
Majster, to ty?
No to ja jestem tutaj raz.
Ej, gdzie to się chodzi? Bo ja się zgubiłem.
Chodź, chodź. Pójdziemy do stołówki, chodź.
No, tutaj...
<laughs>
Uważaj, bo tu przy wyjściu jest ten Janusz.
Jest, jest, majster. Chodź, pójdziemy do stołówki.
O, elo.
Tu jest apteczka, dobra. Tu jest fiolka. I tu jest szczur.
To jest, będzie twoje ulubione.
Jest żarcie, mam żarcie.
Chodź, chodź.
Gdzie?
Tu. To masz od cholery żarcie. I szczur, i szczur.
No, są szczury. Co, muszę rzucić też mu?
No, tak jak kozę.
O, idzie do mnie, idzie. Mam szczura.
Trzy, sześć.
Nie mogę go wsadzić do ten?
Mamy sie,
Do maszyny?
No i połóż go tam, no.
sie, ej, siedem fiolek mamy, jak coś. I tutaj, i, i tu pięć na chillku,
Złap go i idziemy do
Mam, mam,
nie?
piwnicy.
mam szczura.
Tu pięć szczurów na chillku możemy położyć. Tak już be, bez rzucania, bo tylko...
Aha!
O kurwa, majster jedzie!
No jedzie, jedzie, jedzie.
O, on tu jeździ jeden.
A ja nie wiem, gdzie tu się kurwa chodzi.
No, musisz ogarnąć.
A ty po co żarcie tam niesiesz?
Ja zanoszę, bo to kurwa tutaj dziesięć żart trzeba. Jeszcze dziewięć, no bo nie będziemy latać tam.
Nie.
Ale w sumie, jak jest czterech nas, to jeden se przyjdzie do piwnicy, ja w sumie nie, bo to pięciu chcecie zrobić od razu, nie?
Dobra, położyłem szczura jednego.
No, piątkę zrobimy, potem zobaczymy, jak pójdzie, nie?
I potem jakoś e, można iść.
Nie no, ja się zgubiłem.
Trzy, sześć, osiem fiolek już jest.
Gdzie jest majster? Nie ma go.
Tu jest szczur.
Ja jestem przy stołówce, tam gdzie byliśmy.
Ja mam jednego szczura tutaj, a nie...
Ale nie, chodziło mi o tego, jeżdżącego.
Aha, Januszka?
No Januszka.
Ja szukam te szczury trzeba.
A ja nie wiem, gdzie tu się schodzi.
Januszek na głównych schodach czeka. Znaczy przy głównych schodach.
Ej, tu jest ten, bezpiecznik kolejny.
No to bierz, jest jeszcze dwa potrzebujemy.
Szczur jest
Dwa jeszcze
Izbę chorych ma.
tego.
są potrzebne?
Chłopaki, ma ktoś izbę chorych klucz?
Dwa, ale nie licząc twojego.
A ja nie wiem.
Biorę.
Ej, ma.
Bezpiecznik, idę zanieść.
Ma ktoś iz...
O, tutaj są trzy, dobra, to ja już idę zanieść, to już będziemy mieć.
Do izby chorych ma ktoś klucz?
Nie, nie.
Gdzie?
Nie.
O kurwa mać!
Co?
Za babę wleciałem.
Chodź, Mikołaj.
Ona ma już rogi potężne, chłopie, jak ona się rozpędzi, to ci rozpierdoli tymi rogami.
Ma rogi? O, mysz była, tam szczur.
Ja idę, idę zanieść ten bezpiecznik.
Ja też. Jestem za tobą.
Tak? To są ostatnie dwa.
Ona jest na...
Tak.
A ja nie wiem, gdzieś tu się chodzi.
No i elegancko.
Ej, na pierwszym piętrze jest baba, nie?
Widzisz, pa jest trzy, sześć, siedem, osiem, dziewięć, ty kładziesz dziesiąty w środku już, nie?
Dobra, mam szczura, jeszcze chłopaki po każdym szczurze.
No i elegancko, dobra. Czyli wszystkie bezpieczniki mamy.
Ta, apteczki i żarcie trzeba, nie?
Ej, idźcie do tego, do kostnicy, chodźcie do kostnicy, tam pewnie będą szczury.
Apteczki żarcie.
Ale może...
A to już szczury? Ja bym jeszcze pozbierał trochę rzeczy.
O. Tu jest, tu był jeden szczur, co wiem.
Do zachodniego dormitorium.
Ja już wziąłem tego szczura.
Jednego szczura już złapałem, no bo tak przy okazji. O, jest ma ten Marcin.
Janusz.
Jest Janusz, uwaga.
I tuż jeden szczur na główny hol wychodzi.
Marcin jest. Marcin na wózku.
<laughs>
Nie, no Marcin, bo spotkałem Marcina. A ty myślałeś, że co?
Zaraz.
<laughs> Marcin.
Że na tego na wózku mówię Marcin?
Ej! Co tu?
A tu jest ta piwnica.
Tekstury się bagowały.
A ja ją szukałem.
Tu nic nie ma, nie?
Tu jest jeszcze jeden bezpiecznik.
A wschodnie dormitorium otworzyłeś, Marcin?
Nie, bo ja nawet nie wiem, gdzie to jest.
Do góry.
No, na trzecim piętrze tam na samej górze.
Do drugim.
O, apteczkę.
No, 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 na drugim.
Brać apteczkę do ten?
No. No daję, daję.
O! Ja pierdzielę. Na ryj wszedłem.
Co?
Jest Januszek.
Janusz go zgwałcił.
Jest w, w zachodnim dormitorium jeszcze jak coś.
Uwaga, Januszek jest.
Co to było? Ale mi się już jakiś cwelak wpędził.
Ja pierdzielę. Nie.
Ale mi się wjebał z bani.
Gruby.
To gdzie jesteś?
E, tu szczur jest na pierwszym piętrze.
Mhm, to Adam już nie gra, nie można go podnieść?
Można, można.
To gdzie on jest?
Ale nie, ja żyję, ja żyję.
Gruby nie, nie, nie zapał go, prawie go zapał.
Aha.
Ja, ja w nią wszedłem, typiarę, tylko ona, wiesz, nie jest wkurzona, to nie złapie cię, nie?
Mm.
Kurwa, ja tego, ja szczura zapałem już niestety przez przypadek.
O, ale mi ciśnie.
Ja, ot...
To odłóż, można kilka odłożyć chyba, nie?
ja otworzyłem.
Nie, jeden.
Nie, tylko jeden można niestety.
Jednego tylko.
Otworzyłem już tego schodnie.
A tam masz szczura?
To dobrze.
Są nawet, jest jeszcze jest kubeł.
No to wy, obal ten kubek, bo tam szczury wylecą.
Może, może, bo kilka skupów takich.
I jeszcze tu jest żarcie na tym.
I wyleciały szczury, czy nie, Marcin?
Ta, wyleciały, wyleciały.
O. Bo stoi...
O kurwa, tu jest baba! U mnie.
No, on, ona tam jest, uważaj.
Izba chorych.
No właśnie ona kurwa idzie do mnie, wiesz?
Do, ku... <laughs> do kuchni idźcie po
Ja,
O, mam szczura!
żarcie.
ja nie wiem jak tam przejść.
Kurde.
Paki, jakby co mam szczura przy tym.
A ja mam przerąbane, bo nie wiem jak tam przejść.
Yy, przez... Wyskocz jakoś, tam się da jakoś wyskoczyć. Czy z takiej książki chyba, czy coś. Przy tym wschodnim dormitorium.
Dobra, biorę apteczkę, mam kolejną.
Dobra, zeskoczyłem.
A, a zawsze możesz przejść koło niej, bo ona nie jest wkurzona. Ale jak za długo będziesz patrzył, to się wkurzy, nie?
No właśnie, ja wolałem nie patrzeć.
Kurde, Januszek.
Siema.
Bo ze szczurem już ktoś leci.
Ja.
Dobra, mam
To dobra.
Ja mam apteczkę kolejną.
szczura. Chłopaki, jest szczur w stołówce i w tym. I w spiżarni.
To ustać?
Ja to mo...
W stołówce i spiżarni, okej.
No, to
Dobra, idę do
Jeden...
idę.
stówki.
Na pierwszym piętrze ktoś wziął tego szczura?
Mm, nie, chyba.
A w, ko a w
Nie.
Ja już...
kos czy w kostnicy ktoś był?
Nie.
Ja byłem, ale tam nie ma chyba nic.
Ja nie byłem.
Chyba nic nie było.
A to teraz Marcin wypuścił, wiesz, to mogą być.
No, to teraz ja wypuściłem.
O.
Dobra, mam klucz do izby chorych.
Ej, jeszcze dwa żarcie, jedno żarcie jest jeszcze w tym, w kuchni. To na...
No dobra, ale w kuchni miał być szczur.
No jest tam chyba, nie?
No jest. To tam, to...
Gdzie jest?
To weź już tego szczura. Tam jest żarcie, weź szczura.
No wezmę.
I zaczynamy powoli, czy jak?
Czekaj.
To ja idę to zobaczyć na dół tam, czy nie ma żadnych tych.
O, jest kubeł kolejny.
A już nie ma, nie?
To nie ma szczurów.
Nie, już Marcin wypuścił.
Jest, o, jest szczurek, jest szczurek, elegancko.
Mam szczura, mam.
Dobra, to mamy już cztery. Tak, gruby jeszcze ty.
Mhm.
Jeden leży na tym.
No to cztery, bo jeszcze gruby w tamtym śpi.
Przecież. Na stole. Ale Marcin też ma, nie?
O, masz
No.
A, gruby jeszcze nie ma.
szczura. W... I na dole był jeden.
I ten, gruby nie ma.
No na dole już mam, mam. Dobra, czyli mamy pięć. A jeszcze tu się rozejrzę, nie? Czy na dole nie ma?
Jedzie Janusz.
Ja idę na dół.
Tu jest Micha na dole z żarciem na dole, jakby ktoś chciał.
Szczurek.
Micha z żarciem na dole, na dole z żarciem na dole.
A w tym, w kostnicy tam jest
Dobra,
Jo, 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 jo.
ten?
każdy ma?
Za ogon go trzymasz.
<laughs>
<laughs> A w ogóle co to jest?
Ten jak siedzi na
Cycki normalnie?
O Boże!
Azazel to jest.
No chłopaki, muszę naokoło
Azazel.
A zaraz.
lecieć, bo Janusz, Janusz mi na schody wrył tam na dole i muszę na...
Co? Zdechłeś?
Co, zdechłeś?
Nie, naokoło muszę lecieć po prostu.
No to leć, leć, tam czas jest.
Ojej, może, że nie zdechłeś. Ten tu kurwa, szczerze kurwa.
A, nie pójdę, bo ko ktoś kostnicy drugiej strony nie otworzył. Kto ma klucz do kostnicy?
Aha, no ja nie otworzyłem, ja otworzyłem z jednych chyba tylko.
No to nie wiem, co muszę zrobić. Weźcie tego Janusza może jakoś do siebie zwabcie.
A gdzie on jest? Dobra, idę mu pomóc.
Bo na dole już nie ma szczurów, nie? Tutaj przynajmniej do...
Ale gdzie jest kostnica w ogóle?
Tam na dole, gdzie zaczynaliśmy.
Tu po lewo.
No to...
Nie wiem, gdzie to jest nadal.
Tutaj i po lewo te drzwi, widzisz?
Tu?
No, jest tam Janusz? Jest.
Ale on jest tu na schodach.
No niech jedzie, on jedzie do ciebie, żeby przyjechał. Baba idzie! Uuu.
Co?
Dobra, nie, pa, nie patrzcie się na mnie.
Patrz, jak ona się skrada, widzisz?
Jest, idzie tu. Januszek jedzie. Dobra, Adam, możesz przejść.
No ja mogę przejść tej.
No możesz.
Nie, on dopiero wyjechał.
Idzie do ciebie. Gruby, uważaj, ona idzie do ciebie. Gruby, ona jest przy tobie.
O, a ona tu, ona...
Adam, idziesz?
A wiecie, że ona przyjdzie na pełnej?
A gdzie jest Marcin?
Na dole.
Na dole jest Marcin?
Ja na dole jest.
Zostałeś?
Dobra, mam wszystko, odpalam już.
No, odpalaj.
Ale ona tu przyleci.
Bezpie... Masz bezpiecznik?
No, ale nie! Ona przyle... Ona nie jest jak tamta.
Wszystkie, bezpieczniki są wszystkie.
Nie, bo zdechnę! Aj! Kurde.
Nie, zdechniesz jak wejdziesz tam, tak to ci normalnie cię nie zabije.
Dobra, dobra, ja teraz szczura kładę.
Dobra, dawaj szczura, dawaj szczura. I bezpiecznik, wkładaj bezpiecznik, szybko bezpiecznik.
No. Już.
Szybko, szybko, bezpiecznik, ten co nie miał.
Już. Już, odpalaj. Ej! Ej! Janusz mnie złapał.
Co?
Tu jest Janusz!
Gdzie? A tu Janusz jest. Ja pierdolę. Dobra, dawaj bezpiecznik wkładaj, bezpiecznik.
Ale jest apteczka.
Ej, le, je, je, jedzie do was!
Bo ja wożę. No nie, no pojebało tego Janusza.
Nie.
No pojebało tego Janusza.
Uleczcie mnie jakoś.
Weź go, weź go.
Leci.
Jaki krąży ten Janusz!
Ej, złapał mnie, złapał mnie! A ja mam szczura!
Ja.
Ulecz mnie ktoś szybko, albo Mikołaja, szybko.
Kurwa.
Tego Janusza trzeba stąd zabrać jakoś.
Nie da się. Weź podnoś już, podnoś już.
No nie, no złapał mnie też. Nie ma
No
Typiara przyszła.
apteczki.
nie! Złapała wszystkich.
Kurwa.
Ja...
Jebany Janusz ro rozjebał grę.
Janusz... <laughs> Janusz wygrał grę.
Roz...
Porobił, kurwa.
Janusz roz...
A mieliśmy być tak blisko.
Janusz.
Kurde, tribel, tribel killa zrobił.
Janusz rozjebał grę.
Jebany Janusz.
Trzeba go zabrać stąd.
<laughs> Ja nie mogę.
No tak, właśnie stąd spierdala już.
Pięknie.
Ale skąd on w ogóle się tu wziął?
Się zrespi po prostu.
No oni się to zawsze respili, ale wiesz, U V był to...
Zamyko nas.
No.
Czekaj, gdzie będzie gruby.
To jest...
Już był.
Pierwszy chyba był.
Ja byłem chyba pierwszy.
Pierwszy.
Jako pierwszy byłeś.
Jaki ryj.
To jest ta Molly, ta postać.
Dobra.
Ty, co można wziąć. <laughs> Dobra.